W centrum wioski, która pełni rolę stolicy Norfolku, znalazłem bowling. Bowling Club. Tak to się odbywa. Można rzucać ręką, ale można przy pomocy specjalnego nosidła. Wygrywa ten, który umieści jak najwięcej kul w pobliżu pierwszej, tej maleńkiej. Grę rozpoczynają z jednego miejsca, a pierwszym rzutem jest rzut tą małą piłeczką. Jak kończą w jednym miejscu, to znaczy wyrzucą wszystkie kule, przechodzą na drugą stronę, zabierają ze sobą miejsce startowe i rzucają z drugiej strony. Taki widok o poranku oferuje mój hotelik. Znajduje się na wzgórzu, na ładnym punkcie widokowym w kierunku na południe. Wyspa Norfolk w zasadzie składa się z zespołu trzech wysp. Ta znajduje się w odległości około dwóch kilometrów. Następna jest w odległości siedmiu kilometrów w tym samym kierunku. Typowy widok cywilizacji, jaka tu występuje, czyli miejsca raczej bogatego, typu australijskiego. Tam w głębi widzę nawet lasek araukariowy. Nasiona tych drzew są jednym ze sposobów zarabiania tubylców. Zresztą, gdzie nie spojrzysz, tam kilka odmian araukarii zobaczysz w polu widzenia. Poprzednio to miejsce było kolonią karną w osiemnastym wieku. Na końcu przybyli tutaj buntownicy z Pitcairn i mówi się, że obecnie stanowią wraz z Nowozelandczykami i Australijczykami pierwowzór ludzi, którzy obecnie tu mieszkają. Patrzę w tej chwili na dwie wyspy. Obie należą również do zespołu Norfolk. Druga z nich, większa, jest oddalona o siedem kilometrów, nazywa się Phillip Island. A miejsce nazywa się Queen Elizabeth. Punkt widokowy Queen Elizabeth. Na pamiątkę, kiedy wylądowała tutaj w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym królowa.
A tak w ogóle to pierwszy tutaj był James Cook dziesiątego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego czwartego roku. Tutaj mają nawet swoje znaczki, mimo że oficjalnie są terytorium zamorskim Australii. To miejsce jest najbardziej historyczne tutaj. Miejsce, w którym znajdowały się baraki, baraki dla żołnierzy i pewnie obiekty z czasów, kiedy było to kolonią brytyjską, jednocześnie brytyjskim więzieniem.
Um, yeah, so free volcano, undersea volcano in New Zealand.
Miejsce to nazywa się Zatoką Cmentarną.
And can you see that grey scum on the uh, surf line just down here?
Wyspa Norfolk posiada bardzo niewiele miejsc do kąpieli. To jest najładniejsze miejsce. Znajduje się w strefie historycznej, gdzie w tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym lądował Cook. Wielkie fale przyboju rozbijają się tutaj z hukiem o miejscową rafę koralową.
When the second convict settlement was here, which was all women.
Aż czternaście procent powierzchni wyspy pokrywają dwa parki narodowe. Praktycznie jedynym kontaktem ze światem jest to lotnisko. Lotnisko, na którym mogą lądować duże samoloty. Przybywają tutaj z Nowej Zelandii albo z Australii, z kilku miast. Norfolk nie posiada portu. Są tylko punkty, w których można przybić do lądu, na przykład małymi jednostkami rybackimi. A wzniesienie, z którego filmuję w tej chwili, nazywa się Mount Pitt i ma trzysta osiemnaście metrów wysokości. Osada Kingston, należałoby powiedzieć właściwie stare miasto Kingston, to w tej chwili siedziba wyłącznie władz. Miejsce historyczne, w którym znajdują się cztery muzea i kilka budynków urzędowych. Miejsce odwiedzane przez turystów.
Mnie jednak najbardziej zaciekawiło to muzeum, Norfolk Island Museum, jakby Muzeum Narodowe. Jest to muzeum, w którym jest cała historia Bounty, czyli statku, który wyruszył po drzewo chlebowe. Sadzonki tego drzewa pochodzą z Polinezji Francuskiej i właśnie po nie wysłał je, wysłał ten statek król brytyjski. Brytyjski kapitan Bligh przypłynął jednak na Tahiti w październiku tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku. Była to niewłaściwa pora do przewozu, więc musieli poczekać parę miesięcy. czwartego kwietnia w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym do kabiny kapitana Bligha wszedł pierwszy oficer wraz z trzema innymi i obezwładnili kapitana i wraz z osiemnastoma innymi członkami załogi, którzy odmówili wzięcia udziału w buntu, wsadzili ich na siedmiometrowej długości łódź, która była szeroka tylko dwa metry, i z sekstansem wyprawili na morze, na środku oceanu. Kapitan płynął i dzięki swoim umiejętnościom dopłynął do Tonga, a później o wiele dalej, bo pomiędzy wyspami indonezyjskimi i Australią dopłynął aż do Timoru. Christian Fletcher, najsławniejszy buntownik wszechczasów, w wieku trzydziestu lat, jako pierwszy oficer na statku Bounty, zbuntował się przeciwko kapitanowi Blighowi. Wyruszył wraz z nimi na wędrówkę po oceanie, która zakończyła się na Pitcairn. Historia Bounty jako jedna z wielu morskich opowieści została sfilmowana wielokrotnie, aż pięć razy. Pierwszy raz w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, a ostatni w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Ta ostatnia wersja została zapamiętana chyba najbardziej. Okręt Bounty po wyładowaniu buntowników na wyspie Pitcairn został zatopiony. Z dna zatoki wydobyto jednak kilka pamiątek. W tej chwili najciekawsze z nich poza Pitcairn znajdują się właśnie tutaj. Po kilkunastu latach, kiedy przypadkowo odkryto Pitcairn, żył tam już niestety tylko jeden biały mężczyzna, kobiety i dzieci. Tym mężczyzną był Adams.
Kobiety, które są na dole, wszystkie pochodzą z Tahiti. Fletcher Christian uzupełnił swoją załogę Tahitańczykami. Jednak zrobił błąd. Zabrał na pokład po jednej kobiecie dla białego mężczyzny i po jednej kobiecie dla dwóch Tahitańczyków. I to była podstawa do buntu, w wyniku której sam zginął później. Populacja znacznie się zwiększyła, nie byli w stanie sami się utrzymać. Próbowali w roku tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym częściowo przeprowadzić się na Tahiti, lecz wrócili po sześciu miesiącach, gdyż wielu z nich zginęło. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym brytyjski rząd postanowił przeprowadzić wszystkich mieszkańców Pitcairn na niezamieszkaną wtedy wyspę, na której jestem obecnie. stu dziewięćdziesięciu trzech mieszkańców. Wyspa Pitcairn została wtedy bezludna. A prawdziwa historia dalej mieszkańców z Pitcairn jest taka, że dwa lata później, w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym, szesnastu mieszkańców jednak postanowiło wrócić na Pitcairn. Wtedy, kiedy ja tam byłem dwa lata temu, mieszkań-, liczba mieszkańców wynosiła sześćdziesięciu. A o życiu Norfolk decydowali również ci, którzy poławiali wieloryby. Było to rolnictwo, a w tej chwili owszem również, ale głównym zajęciem obecnych nieco ponad dwóch tysięcy mieszkańców jest turystyka i trochę innych zajęć. Może powodem tego, że populacja wyspy się nie zwiększa, jest również to, że nie ma tutaj szkoły średniej ani szkoły wyższej. Dzieciaki po skończeniu szkoły podstawowej wyjeżdżają do Australii, a stamtąd już nie wszyscy, jeżeli w ogóle wracają. Czasy, kiedy dwukrotnie wyspa Norfolk była zasiedlana więźniami, zapewne pamiętają te stare obiekty. Spotkasz na drodze oraz przed wejściem do posesji takie kraty, a mają one za zadanie nie wpuścić dalej tych stworzeń. Mieszkańcy, podobnie jak krówki na ulicy, zachowują się swobodnie i za każdym razem cię pozdrowią. A jeżeli wyciągniesz rękę, na pewno się zatrzymają.
A wiesz, jak wyglądają szyszki? A no popatrz sam. Długość trzydzieści pięćdziesiąt centymetrów jedna.